Ten wianek wykonałam ze starych świątecznych dekoracji. Zrobienie go zajęło mi piętnaście minut. Wykorzystałam do niego gałązki świerku z mojego ogrodu. Aby przygotować stroik, włóż gąbkę do miski z wodą. Gdy nasiąknie, włóż do miski. Gałązki świerku potnij i wbij dookoła gąbki. Tak, żeby powstał idealny okrąg. Wypełnij prześwity mniejszymi ścinkami gałązek. Na środku zostaw miejsce na wazon. Przyklej go do gąbki za pomocą kleju na gorąco. Włóż do niego ozdobną świecę. Następnie ułóż na świerku ozdobne bombki. Ja przystroiłam swój stroik również szyszkami. Pomiędzy gałązki włożyłam drobne światełka. Całość prezentuje się pięknie. Nie trzeba kupować drogich stroików w kwiaciarni. Wykonanie tej pięknej ozdoby zajęło mi piętnaście minut. Koszty były niewielkie.